Z czym masz dzisiaj placki, Tereso? Zawołała do młodej kobiety niska, tęga staruszka. Z jajkiem i cebulą, z grzybami, z wątróbką i ziemniakami, jest kapusta. Jeszcze gorąca. Odpowiedziała spokojnie Teresa, poprawiając fartuch. Ona, podobnie jak inne kobiety z tej wsi, często zabierała na drogę wypieki, mleko i śmietanę, aby je sprzedać. Kiedyś chciano tu zbudować autostradę i rozważano nawet wyburzenie wioski, ale ku wielkiej radości mieszkańców obszar ten został uznany za rezerwat przyrody. Pomysł został porzucony. Domy we wsi otoczone były lasem, a wszyscy kierowcy poruszali się po obrzeżach drogi. Nie zważali jednak na niewygody, spiesząc się, by jak najszybciej dotrzeć do wsi, bo tu można było kupić świeże warzywa, owoce i jagody, a także miód, mleko, śmietanę i domowe masło. Teresa postanowiła dotrzymać kroku swoim współmieszkańcom, ponieważ była bardzo dobrą kucharką. Piekła ciasta, placki i bułeczki, oferując swoje domowe wypieki głodnym kierowcom i ich pasażerom. Zazwyczaj zdążyła wysiąść, zanim wszyscy je kupili. Ale dzisiaj musiała stać prawie 2 godziny, zanim pojawił się pierwszy klient. Teresa sprzedała mu ciastka, uśmiechając się do niego i życząc miłego apetytu, po czym schowała pieniądze do kartonowego pudełka i dopiero wtedy zauważyła, że jest prawie sama przy drodze. Nawet pani Elwyrę i jej przyjaciółka pani Valentiny, które sprzedawały nabiał, spakowały się już do domu i dzwoniły pustymi naczyniami. A co z tobą? Valentine zwróciła się do Teresy. Zamierzasz spędzić tu noc? Nie, oczywiście, że nie, odpowiedziała młoda kobieta. Zostanę jeszcze trochę, a potem pójdę. Pani Valentino, proszę zostawić mi 3 litry mleka z wieczornego udoju. Wrócę później i je zabiorę. A pieniądze mogę ci dać już teraz. Chodź, skinęła głową w odpowiedzi. Przeleję mleko do słoika i postawię go przy bramie. Starsze kobiety przeszły obok Teresy, rozmawiając cicho, ale ona wciąż słyszała ich słowa: musiałaś mieć swój ogon w mieście, więc przyszłaś do swojej rodzinnej wioski jak ładna dziewczyna. Tak, i nie mów. Przywiozła ze sobą dziecko. Chłopcy z miasta są sprytni. Wykorzystują takich naiwnych głupców, a kiedy zachodzą w ciążę, kręcą na nich nosem. A potem dziewczyny biegną do domu i padają do stóp swoich mam. Przepraszam, nie zabezpieczyłam się w mieście. Zgadza się. A ta uszczęśliwiła swoją matkę. Dostała lekcję mądrości w mieście. Pani Anna doznała takiego wstydu na starość. Tak, ale moja wnuczka, Helena, nie jest taka, powiedziała pani Walentyna.
Dorastała mądrze, studiowała, znalazła dobrą pracę w mieście. Ale ona i Teresa były przyjaciółkami, razem chodziły do miasta. Teraz Teresa jest w domu, a moja Gelena nadal mieszka w mieście i dużo zarabia. Wychodzi za mąż. Nie tak jak Teresa. Ona ma tylko jedno na głowie. Odległość zagłuszyła słowa zadziornej staruszki, ale Teresa zrozumiała, co mówi i przygryzła wargę. Niech sąsiedzi rozniosą ją na strzępy, nie obchodziło jej to. Plotkom nigdy nie było końca, musiały o czymś mówić. Teresa pomyślała o swojej mamie. Dobrze, że nie była taka jak sąsiadki i wspierała córkę, gdy ta wróciła z miasta z dzieckiem na ręku. W porządku, powiedziała wtedy pani Anna, patrząc na maleńką twarzyczkę dziecka. Ty i ja jesteśmy rękami i nogami. Będziemy wychowywać dziecko. Jaki to będzie przystojny chłopiec. Och, mamusiu, powiedziała wtedy Teresa, wtulając się w ramię matki. Mam ci tyle do powiedzenia. Położę tylko Jana do łóżka. Idź już, córeczko, westchnęła Anna. W międzyczasie zrobię kolację dla ciebie i dla mnie. Potem kobiety usiadły w kuchni, rozmawiając, decydując, jak będą dalej żyć. Trochę płakały. Ale łzy nie pomogą na smutek, więc nie warto ich wylewać. Nadszedł ranek i spały spokojnie. Oczywiście nie obyło się bez plotek, osądzających spojrzeń na plecy Teresy. Ale ona podnosiła dumnie głowę i udawała, że nic nie słyszy. Smutne rozmyślania młodej kobiety przerwało pojawienie się osobowego busa, który jechał do regionu. Kierowca dobrze znał Teresę i zatrzymał się, aby kupić pierożki, a pasażerowie kupili od niej wszystko inne. Dziękuję, Tereso. Podziękował jej Waldemar. Ależ pysznie gotujesz. Gdybym nie był żonaty, ożeniłbym się z tobą. Chodź jeszcze raz. Kobieta machnęła na niego ręką i roześmiała się. Zadowolona z udanego handlu, zaczęła szykować się do powrotu do domu i nagle zobaczyła mężczyznę wychodzącego zza krzaków na drogę. Nie miał na sobie potarganych ubrań, zataczał się i w każdej chwili mógł upaść. Teresa odwróciła się w poszukiwaniu pomocy, ale nikogo nie było w pobliżu. Mężczyzna był coraz bliżej, a kobieta krzyknęła z przerażenia, zabrała swoje torby i uciekła. Nagle dotarło do niej żałosne wołanie o pomoc i zatrzymała się.
Teresa odwróciła się i zobaczyła, że mężczyzna, straciwszy ostatki sił, upadł twarzą na ziemię. Karcąc się za swoją nieostrożność, pospieszyła do niego i przykucnęła obok niego. Co się z tobą dzieje? Zapytała i spróbowała go przewrócić. Udało jej się i wydała z siebie głośny krzyk, czy to ty? Mężczyzna nic nie odpowiedział, wydawał się nic nie rozumieć. Kobieta ledwo zdołała pomóc mu wstać. Dobrze, że z zaułka wyszedł jakiś mężczyzna. Teresa rozpoznała Pawła, miejscowego pijaka. Pomóż mi, proszę, krzyknęła do niego. Kiedy podbiegł, Teresa poprosiła, pomóż mi zabrać go do domu. Zobacz, jest bardzo pobity. Tereso, czy nie powinniśmy wezwać karetki i policji? Czy on po prostu będzie tam leżał przez cały ten czas? Odpowiedziała kobieta z wyrzutem. Ale nie możesz ciągnąć obcego do domu. Masz tam matkę, dziecko. Odpowiedział z powątpiewaniem Paweł. Paweł, to mój były teść, pan Władysław. Powiedziała Teresa. No to pomożesz mi, czy nie? Przynieś jakieś ciuchy, on nie może być taki. Zapłacę ci. Proszę bardzo, zgodził się Paweł. Tylko wisisz mi butelkę. Przejeżdżający kierowcy widzieli dziwne trio, ale nikt nie zatrzymał się, żeby im pomóc albo chociaż zapytać, co się dzieje. Każdy miał swoje sprawy do załatwienia. Tylko Teresa, która nie była obojętna na cudze smutki, nie mogła zostawić tego człowieka w potrzebie, mimo że niedawno sprawił jej wiele przykrości. Razem z Pawłem przyniosła Władysława do domu i położyła go na łóżku. Następnie dała Pawłowi trochę pieniędzy na butelkę wódki i pospieszyła do telefonu, aby zadzwonić po karetkę. Paweł szybko przyniósł stary dres i pomógł Teresie opatrzyć byłego teścia. Tak bardzo się starałem, powiedział mężczyzna, spodziewając się, że zostanie sowicie wynagrodzony. Chociaż był już pewien, że kobieta się na niego nie obrazi. Zawsze była przyjaźnie nastawiona do wszystkich, słynęła z dobroci. To tylko kobiety lubiły się do niej odzywać. Ale co można było im odebrać, głuptasy? Leżąc na poduszce, Władysław odwrócił głowę, nie zdając sobie sprawy, gdzie się znajduje. Nagle jego wzrok skupił się na małym chłopcu, który przyglądał mu się uważnie. Cześć, powiedział mężczyzna zachrypniętym, łamiącym się głosem. Dziecko było zaskoczone, ale natychmiast obok niego pojawiła się jego matka. Mój mały, nie płacz. Teresa? Władysław ją rozpoznał.
Co się ze mną dzieje? I dlaczego tu jesteś? Co ci się stało, nie wiem. Jesteś tu, bo potrzebujesz pomocy. Uśmiechnęła się kobieta. Teraz jesteś moim gościem. I nie patrz tak na mnie. Nie wyrzucę cię. Lekarze przyjdą się z tobą zobaczyć i najprawdopodobniej zabiorą cię do szpitala. Szpitala? Zapytał mężczyzna. Trudno mu było mówić. Zaczął przypominać sobie przeszłość. Tutaj wraz z żoną Agnieszką świętowali swój pierwszy udany projekt w restauracji, tutaj wraz z młodym synem Bolesławem wybierali się na zagraniczną wycieczkę. Później wielokrotnie wyjeżdżali za granicę, ale pierwszy rodzinny wyjazd na zawsze pozostał w jego sercu. Wtedy miał dużo wolnego czasu dla żony i syna. A potem czas zaczął szybko lecieć. Władysław zanurzył się w rozwijającym się biznesie, Agnieszka zajęta była swoimi sprawami. Ich życie było zaplanowane na wiele lat do przodu. Małżonkowie byli pewni, że ich syn ożeni się z córką wspólnika, piękną Marią. Piękna i inteligentna dziewczyna powinna być idealną partią dla Bolesława, ale ten postanowił zrobić po swojemu i sprowadził Teresę do domu, przedstawiając ją jako swoją żonę. Władysław i Agnieszka zamarli, patrząc na prowincjonalną dziewczynę z długim warkoczem i tanią torbą w rękach. A ona uśmiechała się do nich ufnie, nie zdając sobie sprawy, że jej obecność w ich domu jest wysoce niepożądana. Tatusiu, mamusiu, zatrzymacie nas na progu? Poznaj moją żonę. Uśmiechnął się facet. Co ty zrobiłeś, synu? Zapytał ojciec, podnosząc rękę do żony, która oniemiała na taką wiadomość. Ożeniłem się z dziewczyną, którą kocham, a nie z tą, którą dla mnie wybrałeś. Teresa i ja znamy się od kilku miesięcy. Jest najwspanialszą dziewczyną na świecie. Dzisiaj ona i ja zostaliśmy mężem i żoną. Więc zdecydowałeś się wystawić nas na próbę? A co z Marią? Szlochała matka. Jestem samowystarczalnym dorosłym, sam zarabiam na życie i będę w stanie utrzymać moją rodzinę. Przy okazji, nie martw się, nie będziemy mieszkać z tobą, wynajmę dla nas mieszkanie. Chcę tylko, żebyś wiedział, że mam teraz Teresę. I to nie ja zawsze lubiłam Marię, tylko ty. W końcu pani Agnieszka otrząsnęła się z szoku i odezwała się, Teresa. Wejdź, powiedz mi, kim jesteś i skąd pochodzisz. Mieszkałam z mamą w małej, ale bardzo pięknej wiosce.
Oprócz mamy nie mam nikogo. A teraz w moim życiu pojawił się Bolesław. Gdzie się poznaliście? W mieście. Najpierw uczyłam się w szkole kucharskiej, a potem pracowałam w kawiarni jako kucharka. Tam się poznaliśmy. Jak to się stało? Zapytała Agnieszka. Wszystko potoczyło się bardzo zabawnie, mamo, odpowiedział chłopak. Zerwałem z inną dziewczyną i upiłem się. Potem wyrzucili mnie z kawiarni i Teresa mnie zgarnęła. Myślała, że jestem bezdomny. Zabrała mnie do swojego mieszkania, położyła do łóżka. O mój Boże! Pani Agnieszka splotła dłonie. Wyrywa bezdomnych, a ty się z nią ożeniłeś. Mamo, Teresa po prostu się nade mną zlitowała. Wykrzyknął Bolesław. Ona jest bardzo miła. A ożeniłem się z nią, bo wiedziałem, że będziesz mnie zniechęcać i nalegać na ślub z Marią. Ale ja jej nie kocham. Jest głupia i pusta. Ale twoja Teresa jest dobrodziejką. Agnieszka nie mogła opanować podniecenia. Dlaczego nam to robisz, Bolesławie? Synu, powiedział Władysław, jutro załatwię twój rozwód. Ty, Bolesławie, wrócisz do swojego zwykłego życia, a ty, droga dziewczyno, do swojej rodzinnej i bardzo pięknej wsi. Uznamy wasze małżeństwo za nieporozumienie i szybko o nim zapomnimy. Tato, co ty mówisz? Chłopiec spojrzał ojcu w oczy. Nic, synu, jeszcze mi za to podziękujesz. A teraz odprowadź dziewczynę i wracaj do domu. Tato. Nie, synu, każ jej natychmiast się stąd wynosić. A ty musisz wybrać, z kim zostaniesz z nami, z rodzicami, czy z tą obskurną żoną. Wybieram ją. Krzyknął Bolesław i chwytając Teresę wybiegł z mieszkania. Minęło 1,5 roku, ale Władysław i Agnieszka nigdy nie przyjęli wiejskiej synowej do rodziny. Często widywali się z synem, ale prosili, by nigdy nie przyjeżdżał do nich z Teresą. Stopniowo Bolesław zaczął myśleć, podobnie jak jego rodzice, że Teresie daleko do dziewczyny jego marzeń. A ona, cicha i domowa, zupełnie nie rozumiała życia towarzyskiego, do którego był przyzwyczajony. Nie lubiła klubów, restauracji ani żadnych innych rozrywek. Wystarczyło jej obejrzenie filmu w domu lub zwykły spacer po mieście. Teresa lubiła chodzić do muzeów i teatrów, ale Bolesław nie mógł tego wszystkiego znieść. Lubił głośną muzykę i dyskoteki. Domowe jedzenie, które na początku go zachwycało, teraz wydawało mu się obrzydliwe.
Mam dość barszczu, pasztecików i kotletów. Zamówmy sushi albo jakieś wykwintne danie. Zapomniałeś już, że nie mieszkasz na wsi? Jak długo można jeść te wszystkie świństwa? Syf? Rozpromieniła się Teresa. Bolesław, ja nie rozumiem, co się dzieje. Jak możesz tak mówić? Dobrze gotuję i staram się ciebie zadowolić. Ty naprawdę nic nie rozumiesz. Krzyknął mąż. Mam cię już dość. Teresa nie była przyzwyczajona do takiego traktowania i od dzieciństwa walczyła z każdym, kto chciał ją obrazić. Dała więc mężowi solidnego klapsa. Dosyć tego! Odparł. Hillbilly. Odwrócił się i wyszedł z domu, głośno trzaskając drzwiami. Teresa nie wytrzymała i rozpłakała się, po czym owinęła ramiona wokół brzucha. Nigdy nie miała okazji powiedzieć mężowi, że spodziewa się dziecka. Minęło kilka dni, Bolesław nie wrócił do domu, za to pojawiła się właścicielka wynajmowanego mieszkania i zażądała zapłaty za mieszkanie. Już, pani Leokadio. Teresa sięgnęła do torebki i wyjęła z niej wszystkie pieniądze, jakie miała. Przyjmując banknoty i licząc je, Leokadia prychnęła, to tylko za jeden miesiąc. A ty nie płacisz mi od 3 miesięcy. Jak to od 3 miesięcy? Teresa była zaskoczona. Tak, tak po prostu. Nie masz sumienia. Myślisz, że po co przyszłam? Twój mąż karmi mnie obietnicami już od 4 miesięcy. A ty jesteś taka sama. Nie mam już pieniędzy. Dałam ci wszystko, co miałam, zarumieniła się Teresa. Więc wynoś się stąd. Więc nie będziecie tu do wieczora, rozumiesz? Krzyknęła kobieta. Teresie ledwo udało się ją przekonać, żeby poczekała kilka godzin. Zdecyduję, coś wymyślę. Teresa zapewniła ją, a gdy wyszła, kobieta szybko spakowała się i wybiegła na zewnątrz. Listopadowa pogoda zrobiła się sroga. Deszcz i śnieg zamieniały mokre liście na drodze w śliską maź. Teresa kilka razy omal się nie przewróciła, zanim dotarła do domu Władysława i Angeliki. Byli w domu, od razu otworzyli drzwi, ale nie wpuścili jej do mieszkania. Jest Bolesław? Zapytała Teresa. To twój mąż. Warknęła Agreska. Skąd mamy wiedzieć, gdzie on jest? Czynsz trzeba zapłacić, jesteśmy winni gospodyni za 3 miesiące, mruknęła Teresa. Co miesiąc oddawałam Bolesławowi całą pensję, a on miał płacić. Teraz okazuje się, że nie płaci. Kochanie, nie mieszaj nas w swoje problemy, powiedział Władysław, zamykając drzwi.
I nie przychodź tu więcej. Chcę Bolesława. Teresa przytrzymała drzwi, nie pozwalając ich zamknąć. Spodziewam się po nim dziecka. Ale drzwi zamknęły się przed nią. Nie zdawała sobie sprawy, czy rodzice Bolesława słyszeli jej słowa, czy nie. Nieszczęśliwa dziewczyna nie miała innego wyjścia, jak wrócić do mieszkania. Nie miała pojęcia, co opowie gospodyni, ale nie musiała się z niczego tłumaczyć. Wystawiła już rzeczy Teresy za drzwi i nie chciała jej słuchać. Kobieta siedziała na przystanku do rana, skulona w kłębek, próbując uciec przed gryzącym wiatrem i zimnem. Rano pierwsi przechodnie zauważyli leżącą na ławce nieprzytomną dziewczynę i wezwali pogotowie. Karetka była już w drodze po pana Władysława. Teresa usiadła przy nim i wilgotnym ręcznikiem wycierała otarcia i rany na jego twarzy. Kto cię tak pobił? Zapytała. Biznes. Zdarza się. Władysław westchnął. Konkurenci starali się jak mogli. Wepchnęli mnie do samochodu, wywieźli do lasu, pobili, kazali rozebrać się do naga, myśleli, że zamarznę na śmierć, ale przeżyłem. Nic ci nie będzie. Obiecała mu Teresa. Wkrótce przybyli lekarze i mężczyzna został zabrany do szpitala. Kobieta nakarmiła Jana i położyła go do łóżka, a następnie długo siedziała z jego matką, rozmawiając o tym, co się stało. Minęły 3 tygodnie. Pewnego ranka do domu Teresy rozległo się pukanie. Otwierając, zobaczyła na progu swoją przyjaciółkę Gelenę. Tereso, odezwała się i wyciągnęła do niej ręce. Przyszłam po mojego syna. Czekałam na ciebie, Heleno. Teresa uściskała przyjaciółkę. Chodź. Pokażesz mi go? Oczywiście. Chwilę później pochylały się nad łóżeczkiem, w którym spał Jan. Nigdy nie zapomnę tego, co dla mnie zrobiłaś, zawołała cicho Gelena. Kiedy go urodziłam, bardzo się bałam. Nie wiedziałam, jak sobie poradzę z ludźmi. David mnie nie potrzebował. Przynajmniej ja tak nie myślałam. Teraz pogodziliśmy się i powiedziałam mu wszystko o dziecku. Postanowiliśmy się pobrać. Teraz będziemy mieli prawdziwą rodzinę. Boże, Tereso, jakie to błogosławieństwo, że spotkaliśmy się w szpitalu. Teresa opuściła smutno głowę. Nigdy nie zapomni tego dnia.
Była bardzo przeziębiona siedząc na przystanku autobusowym i złapała zapalenie płuc. Przez 3 tygodnie lekarze walczyli o jej życie i zdrowie, ale nie udało im się uratować dziecka. Bolesław nie odwiedził żony ani razu, choć był informowany o jej miejscu pobytu. Po wypisaniu ze szpitala Teresa wyszła na plac szpitalny i natknęła się na swoją przyjaciółkę Gelenę. Co ty tu robisz? Jesteś chora czy co? Nie, już wyzdrowiałam, machnęła ręką. W tym czasie podeszła do nich pielęgniarka. Mamę, zwróciła się do Geleni. Naprawdę wyjeżdżasz? A co z moim synem? Płacze, woła cię. Jest taki malutki, taki dobry. Teresa splotła dłonie. Gelena, urodziłaś dziecko? I dlaczego odchodzisz i zostawiasz go? Dziewczyna zalała się łzami, narzekając na swoje nieudane życie. Powiem ci coś, oświadczyła Teresa. Spakuj dziecko. Zabiorę go ze sobą. I tak jadę teraz na wieś. Później mi za to podziękujesz. Rób jak chcesz, machnęła ręką przyjaciółka. Teraz, gdy chłopiec się obudził, Gelena wyciągnęła do niego ręce, mój mały synku. Za Heleną do Teresy podeszła jej matka, pani Valentine. Wybacz mi, Tereso. Za wszystko, wybacz mi. Nie wiedziałam, nie sądziłam, że to się tak potoczy. Nie jestem na ciebie zła, uśmiechnęła się Teresa. Bądź szczęśliwa. A ja będę matką chrzestną Jana. Już się z Heleną na to zgodziłyśmy. Rano Władysław i Bolesław przyjechali do domu Teresy. Przyszliśmy podziękować za wszystko, uśmiechnął się Bolesław. Wracaj do naszego domu, Tereso, mamrotał Władysław. Już jestem w domu, odpowiedziała im kobieta. Dokąd mam wrócić? Z tobą, Bolesławie, rozstaliśmy się i nic już dla mnie nie znaczysz. I nie mam do ciebie urazy, Władysławie. I cieszę się, że znów jesteś zdrów. Chwileczkę, ale przecież miałaś dziecko z Bolesławem. Zaczął Władysław. Małego Jana, mojego wnuka. To syn mojej przyjaciółki, mruknęła gorzko Teresa. Straciłam nasze dziecko z Bolesławem w dniu, w którym wyrzuciłeś mnie na ulicę. Nie powiedziała nic więcej i weszła do domu. Mężczyźni długo stali przed bramą z nisko pochylonymi głowami. Minęło kilka lat. Teresa wyszła za mąż za przyjaciela Dawida. Ona i Gelena były przyjaciółkami rodziny. Gelena miała córkę, a Teresa syna. Obie kobiety były szczęśliwe. Na początku samodzielnego życia dziewczyny spotkały oszustwa, zdrady, rozczarowania. Teresa najbardziej ucierpiała od losu.
Ale jej wewnętrzna dobroć, odporność i umiejętność wybaczania zostały nagrodzone. Otrzymała swoje rodzinne szczęście całkiem zasłużenie.